Cześć ludzie, mówi Szymon. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak możecie użyć narzędzia do rzeźbienia poligonu. I ono działa w trybie obiektu. Sprawdzę jedną rzecz. Narzędzie nazywa się View Plane Proportional Transform Tool. Odpowiednik narzędzia do rzeźbienia. O dziwo myślałem, że nie działa w trybie edycji, ale jak widać działa. Klawiszem B zmieniamy rozmiar tego pędzla. Wielką zaletą, powiem wam, tego narzędzia jest, że ono przesuwa niewidoczne punkty. Prawym przyciskiem myszki skalujecie poligon. O ile się nie mylę, to też jest obracanie poligonu. Właśnie, środkowym przyciskiem myszki obracacie poligon, prawym skalujecie. Strasznie jest mega wygodne, powiem wam, to narzędzie. Tylko ja sobie tutaj poligon obrócę, co ono jakoś tak krzywo jest. Czasami był problem z tym narzędziem. Używam te dwie operacje, one kasują historię obiektu, ale chcę osobny temat o tym zrobić tutorial. No i dobra, przechodzę do trybu obiektu. Na razie póki co. I daj komponent, View Plane, Proportional Transform Tool. Oczywiście parę rzeczy mi nie pasuje tu. Wiem dlaczego. Bo musicie zrobić coś takiego. Proportional settings. I tutaj chyba chodzi o to, żeby tutaj zmienić to, bo to ma odniesienie do tego też. Bo mamy też nasze prowadnice. Możemy tutaj to ustawić, bo to chyba ma dużo do tego. Chociaż Proportional Transform Tool, ale to ma też związek z tym narzędziem. Już wam pokażę.
Aha, tutaj F przycisk użyję. Głowę muszę tutaj trochę tym narzędziem do rzeźbienia poprawić. View Plane Proportional Transform Tool. Odpowiednik narzędzia tego, które znajdziemy w programie Blender. Narzędzie do rzeźbienia. Ja sobie muszę tu pętlę, moi drodzy, dodać coś takiego. Jak jest za mało krawędzi, to też nie jest dobrze, bo wtedy to narzędzie nie działa, nie może działać tak, jak byśmy chcieli. No i idź już do obiektu, Szymon. Komponent View Plane Proportional Transform Tool. No i narzędzie już działa. No można też oddalić obiekt. A muszę omówić też osobny dział na temat, jak modeluję symetrycznie i co zrobiłem takiego, że edytuję ten poligon. Aha, muszę wam omówić jeszcze temat, jak wyodrębnić poligon, ale to na razie skupiam się na tym temacie. Dobra, ja sobie tutaj powiększę. O, widzicie? Mój pędzel zachowuje się inaczej. Jest bardziej taki gładki, dlatego że ustawialiśmy przedtem w ustawieniach Proportional Settings, bo to ma znaczenie. I to dość duże, powiem wam. A dlatego ten pędzel się jest taki bardziej, jakbym gumę przesuwał. Ach, tutaj mi się trochę nie podoba. Już o niebo lepiej wygląda to. Spoko poligon. Tutaj na pewno będę musiał więcej segmentów dodać, to jest niewykluczone. Powiem wam, całkiem spoko w tym programie się pracuje, nie narzekam na aplikację. Aplikacja dość stabilnie się zachowuje, chociaż pomimo tego, że nie wspierają tego programu, jednak z tego programu chcę ponownie korzystać, bo tym się dość wygodnie pracuje. Kurczę, chyba będę musiał tu parę rzeczy zmienić.
Nie podoba mi się, że nie ma czegoś takiego jak w programie Blender kursor do zaznaczonego. Wiecie co, ja sobie chyba zaznaczę to szybko. Aby nie przedłużać, to wrócę do innego tutorialu. Pamiętajcie, abyście kasowali historię operacji, bo on gromadzi to trzeba użyć te dwie opcje i wtedy czyści wam historię operacji. Aha, muszę jeszcze jedną rzecz omówić.